Czy wiedziałeś o tym, że w Minecrafcie jest pewien sposób na latanie pod wodą? Czy słyszałeś może o tym? Dzisiaj Ci pokażę. Więc natomiast da się latać w Minecrafcie tylko z użyciem elytry pod wodą. Jeśli, jak to wykonać? Już Ci pokazuję. Starczy wejść sobie na większy jakiś punkt. Załóżmy na drzewo. Poleć sobie elytrą na jakąś kratkę. I teraz cofnijcie się, jak macie ocean. Teraz delikatnie wpływacie w wodę i pyk, i co? Latamy pod wodą. Zostaw, zostaw łapkę w górę i subika po więcej. I wbij, i wbij pierwszego czerwca na mój serwer, jak chcesz ze mną pograć, polatać. I pa.